Cześć, witajcie, z tej strony Valduś, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj zajmujemy się Farrah o kamiennym sercu z tego tytułu, że jest to najlepsza postać pod łuki w ratowaniu świata, a jest teraz dostępna za fabułę Zakaz tańca. Półtorej godziny gry i zdobywacie topową bohaterkę w ratowaniu świata. A postać jest topowa pod łuki z tego tytułu, że posiada bardzo fajny profit, czyli strzała Amora. Mianowicie, w momencie kiedy gramy tą postacią, strzała rozbryzguje się w pięć targetów i zadaje sześćdziesiąt procent obrażeń, a kiedy wrzucamy tą postać do jakiegokolwiek innego buildu, strzała się rozbryzguje w trzy targety i zadaje dwadzieścia procent obrażeń. Przede wszystkim mocna postać pod łuki i bardzo fajnie się też sprawdza w buildzie na przykład pod króliczka, który oczywiście też się nadaje pod łuki w ratowaniu świata, z tego tytułu, że zwiększa damage krytyczny o dwieście dwadzieścia pięć procent, a dodatkowe A O E jest jak najbardziej pożądane. Naprawdę turbo mocna postać, więc sobie zróbcie tą fabułę, a moja propozycja buildu na dzisiaj jest turbo prosta, mianowicie Farrah o kamiennym sercu pod wymiatanie na całego. W momencie kiedy sobie aktywuję rockowy riff, zwiększam sobie wskaźnik trafień krytycznych i leczę moją postać. Aktywatory bojowe bity, zlikwidowanie dziesięciu wrogów w przeciągu dziewięciu sekund daje efekt rockowego riffu, który oczywiście zwiększa mi damage o pięćdziesiąt procent. Subwafle, wiadomo, w momencie kiedy będę chciał sobie aktywować rockowy riff, to to zrobię. Bardzo fajny aktywator, troszkę nas zmusza do farmienia metalu, co jest bardzo dla mnie istotne, bo ja lubię farmić materiały w ratowaniu świata. Przechodzimy dalej. Oczywiście mamy dwa perki pod snajperki, z tego tytułu, że łuki w ratowaniu świata są klasyfikowane jako karabiny snajperskie, więc mam perk szybka luneta, który zwiększa obrażenia snajperek o siedemnaście procent i pewny strzał, czyli zwiększenie obrażeń krytycznych snajperek o siedemdziesiąt pięć procent. I na końcu mam siłę jaszczura, po prostu co sekundę dodajemy trzy procent aktualnego poziomu zdrowia do obrażeń przy następnym trafieniu z broni dystansowej. I tak się prezentuje cały build, idziemy na sto sześćdziesiąt i pokazuję wam, jak mocna jest ta postać. No i rozpoczynamy misję e, ewakuacji schronu i będąc szczerym, jestem solo na e, misjach z randomami i będąc szczerym, totalnie nie wiem, czego się mogę aktualnie spodziewać. Postaram się jakoś tak ogarnąć, żeby e, oczywiście wszystko e, poszło e, sprawnie. Troszeczkę musiałem zabudować. Jak sami możecie zauważyć, w Farrah na randomach z aktywnym e, oczywiście rockowym riffem radzi sobie całkiem, całkiem przyzwoicie, jeżeli chodzi o eliminowanie tych, bym powiedział, najmniejszych wrogów. I teraz tak, ja wam powiem taką jedną rzecz. Jeżeli oczywiście pojawi się boss, ja nie będę ukrywał, będę się wspomagał trochę miotaczem. Z tego tytułu, że no, nie oszukujmy się, mogę mieć troszkę przypał ze smasherami, więc o, zresztą możecie sobie zauważyć, idzie smasher. No nie ukrywajmy, no wyciągnę, wyciągnę tutaj mojego gagatka, który oczywiście sprzątnie tego smashera w mgnieniu oka. Z tego tytułu, że nie oszukujmy się, łuk senowy na smashery może nie jest turbo najlepszym wyborem, em, tylko oczywiście na drobnicę. To jest rzecz elementarna, że tak mogę powiedzieć. Okej, dobra, zresztą widzicie, ile go bije, zresztą jest oczywiście leczący impuls, więc no co zrobię, no po prostu usunę tego smashera w sposób, bym powiedział, najprostszy, on mi tutaj wjedzie. Okej, dobra, usuwamy, usuwamy, nie zebrałem ani jednego subwafla z tego tytułu, że po prostu nie mam żadnego teammate'a, no, no tak to wygląda. <laughs> Tak to, moi drodzy, wygląda. Jak sobie ładnie zabudujecie, no to oczywiście będziecie sobie, wiadomo, bardzo fajnie tym damage'em ciskać. No zresztą zobaczcie sami, oczywiście jest leczący impuls, więc każda likwidacja wroga leczy moby dookoła, więc po prostu się muszę, wiadomo co, pilnować, ale te Te najmniejsze moby po prostu ściągacie na hita i oczywiście dostajecie bonusowe A O E ze strzały Amora. To jest wręcz, bym powiedział, turbo, turbo istotne. Okej, zaraz pewnie przyjdzie jakiś boss, znając życie. No zresztą zobaczcie sami, proszę bardzo. Proszę bardzo, jaki damage, jak te moby są eliminowane. Tylko z tego co widzę, ja niezbyt mam rockowy riff aktywny. Z tego co widzę, też nie mam żadnego subwafla, który mógłby mi tu jakoś pomóc. Okej, tam widzę się coś przebija. Ohoho. No ale jak widzicie, solo, Farrah sto sześćdziesiąt, bez ani jednej bazy, jesteście w stanie na spokojnie sobie ogarnąć. Zresztą powiem wam tak szczerze, zbytnio trapów nie nawkładałem, że tak mogę powiedzieć. Tutaj jakiś delikatny mały tunelik, tu tak samo, tutaj też dookoła, tu poblokowane. No i co? No i jakoś sobie to daje radę, że tak mogę powiedzieć. Zresztą zobaczcie sami, proszę bardzo, jak te moby zostają od, przeze mnie eliminowane. No zresztą łuk ksenonowy, no mówi to samo za siebie, że to jest, bym powiedział, dosyć mocny schemat właśnie też pod tą postać z tego tytułu, że po prostu strzała przebija wszystkie cele i przy okazji dostajecie bardzo fajną obszaróweczkę ze strzała Amora. Zresztą ja sobie mogę strzelać przez ścianę, mogę sobie stać z tyłu, kontrolować to, co się dzieje. No, tak to, moi drodzy, wygląda. Słyszę Smashera, e, tylko ja mówię sobie, okej. Dobra, o kurde, blaszka, to jest epicki gruchotacz. E, chyba mam lipę. E, chyba mam lipę, no on się tutaj wbije, e, wszystko wywali, no postaram się go jakoś wyeliminować jak najszybciej. No nie no, musi wlecieć miotacz. A jedno, jednym pociskiem go zabiłem? Okej, dobra, spoko, może być, mi się to bardzo, bardzo podoba. <laughs> Wręcz bym powiedział, no... Bardzo fajnie mi się to podoba. No okej, tu mi trochę tunel rozsadził. E, dostawię sobie tak, żeby po prostu było tak, jak być powinno. Proszę bardzo, proszę bardzo. Może przejdziemy sobie na drugą misję na jakieś obozy, żeby wam pokazać, jak to wygląda na bardzo duże grupy mobów. Ja bym sobie dostawił tylko przeciwlotki. Aha, gdzie to jest pułapka przeciwlotnicza? Dostawmy sobie. E, okej. Proszę bardzo, są czachomiotki, tylko teraz z tego co kojarzę są te nowe czachomiotki, czachomiotki miłości, że tak mogę powiedzieć. I one, bym powiedział, nie biją damage'ów struktury. No okej, dobra. Proszę bardzo, proszę bardzo, jak wy te moby wszystkie ściągacie. Rzecz piękna. W ogóle ja też żadnego gadżetu nie użyłem. Lol. <laughs> Żadnych turetów, nic totalnie. Proszę bardzo, proszę bardzo, jak te wszystkie moby eliminujecie. Obszarówka, proszę bardzo. No mocna postać, po prostu mocna postać w ratowaniu świata. Polecam sobie wykonać oczywiście tą fabułkę. Bo tak naprawdę za półtorej godzinki grania dostajecie naprawdę turbo mocnego bohatera w ratowaniu świata i to jest rzecz przede wszystkim bardzo, bardzo istotna. A te najmniejsze moby po prostu eliminujecie sobie jak chcecie. No piękne to jest, piękne, po prostu piękne. Okej, dobra, z tego co widzę, mój damage jest taki, bym powiedział, trochę niski. Ale to z tego tytułu, że nie mam żadnych teammateów, którzy by mi pompowali damage i pompowali mi statystyki. Tak to wygląda. Idą beczki, tak? No to nie chcemy, żeby te beczki wybuchały w tym oczywiście tunelu. No i z tego co widzę, cały czas burstuje. czterdzieści sekund do końca.
Jest wszystko cacy, tylko szkoda, że jest ten leczący impuls e, z tego tytułu, że po prostu te moby się leczą i tak naprawdę jeden strzał leczy te moby do full H P, nie? <laughs> Więc tak to wygląda, nie? Ale zresztą zobaczcie, ile tego damage'u jesteście w stanie wcisnąć z farrah. No zobaczcie, no grupy mobów, no po prostu same umierają, te najmniejsze moby oczywiście. Okej, dobra. Jest to jakiś mgielny potwór, proszę bardzo. Trzy strzały i nie ma gościa, co? Na mocy dwieście pięćdziesiąt. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Okej, i sto sześćdziesiąt w farrah przy, bym powiedział, całkiem, całkiem dosyć, bym powiedział, prostej zabudowie wykonałem solo, nie? Także jest git. Dobra, widzowie, odpaliłem tą samą misję, nie było obozów na wyższej mocy, ale za to pokażę wam z łukiem lampowym, jak to się prezentuje. A powiem wam tak szczerze mówiąc, że łuk lampowy wraz z farrah jest naprawdę rzeczą niesamowitą. Zresztą zobaczcie sami, tylko oczywiście wiadomo, co trzeba zrobić, trzeba trafiać, a z racji tego, że no nie oszukujmy się, ja mam troszkę słabego aima, jeżeli chodzi o łuki, no to ale w momencie jak już trafimy, no to się dzieje po prostu magia, że tak mogę powiedzieć. Udało mi się troszkę subwafli zgarnąć, więc po prostu zobaczcie, jak to się wszystko będzie prezentowało. Oczywiście jeżeli chodzi o czyszczenie mobów. Okej, pięć minutek do końca, no farrah, łuk lampowy, no rzecz po prostu niesamowita. Zresztą zobaczcie sami, jak te moby schodzą, ile damage'u jesteście w stanie wbić w bardzo krótkim czasie. E, oczywiście tylko trzeba trafić, nie wiadomo, o co chodzi. No i dobra, czekamy na jakieś mgielne potwory. Z tego łuku oczywiście wiadomo co e, jesteśmy w stanie zadać bardzo dużo obrażeń przede wszystkim. No te milion siedemset, milion sześćset na spokojnie, plus A O E, no rzecz po prostu niesamowita. No ale jakoś mgielne potwory nie chcą się pokazywać. <laughs> Okej, no to po prostu sobie poczekamy i będziemy bili z daleka, ja się tylko wyleczę. Nie wiem, po co chwila użyłem, mogłem oczywiście subwafelka sobie jakoś ogarnąć. O, idą mgielne potwory. Proszę bardzo. <laughs> Zobaczcie sami, jaki to jest potężny damage. <laughs> Piękne, po prostu piękne. Jak jesteście w stanie bardzo łatwo eliminować grupy mobów. Ym, przez oczywiście A O E, wiadomo, o co chodzi. I z łuku, i z farrah, dodatkowe targety. Im więcej mobów, tym po prostu lepiej i bardziej em, okazale to wygląda. Milion dwieście, milion sto, proszę bardzo, A O E. Z tego co widzę, tutaj się niezbyt fajnie dzieje, no to troszeczkę tutaj ogarniemy ten temat. O, czachomiotka, proszę bardzo. Troszkę bym powiedział mniej okazała zabudowa, trochę więcej opon, ale w szczególności w cztery osoby to zdecydowanie wystarczy. Tam jest mobek. No, zobaczcie sami, <laughs> jaki damage, jaki damage, piękne to jest. Po prostu piękne. Im więcej mobów, im lepszy aim, oczywiście z łuku lampowego, tym po prostu więcej damage'u zadajecie. O, idzie smasher. Zobaczmy, nawet dwa bym powiedział, nie blokuj mnie. Widzę, ktoś tu gra zenitem, że tak mogę powiedzieć. No i zabiera mi całą zabawę, że tak <laughs> mogę powiedzieć, nie? <laughs> Ale zresztą ten damage jest po prostu wręcz niesamowity, widzowie. Niesamowity. Idzie kolejny smasher.
Milion pięćset. Cztery strzałki, nie ma smashera, proszę bardzo, idzie kolejny. Idą tam chyba dwa nawet smashery. Okej. Nawet trzy. Proszę bardzo. No i odbiera mi całą zabawę, chociaż w sumie z drugiej strony mogę bardzo fajnie A O E nastakować, zresztą i tak te smashery po prostu umierają. Jeżeli nie widzieliście tego filmu z tym kombem oczywiście, z Zenita, no to oczywiście wiadomo też jest na kanale, też można sobie obejrzeć, wiadomo o co chodzi. Piękne, pięknie. O, schron zaraz padnie, niedobrze. Dwa, prawie dwa miliony wbiłem. A gdzie to, co tu się dzieje? To jakiś boss był? A nie, to po prostu chromowane pustaki. <laughs> Tyle. Bardzo upierdliwe. A, tam jest boss. Okej. No to już go nie ma. Idą jakieś smashery? Inne mgielne potwory? Chyba nie idą. Okej, dobra. No ale damage, zobaczcie, wręcz niesamowity. O, jest ciskacz jeden, drugi. He, na jednego hita praktycznie zdjęty. <laughs> Pięknie, po prostu pięknie. Łuk lampowy, naprawdę turbo mocna broń w ratowaniu świata, a w połączeniu z Farrah, no po prostu siejecie destrukcję w szeregach wroga. No zobaczcie sami, jakie A O E, po prostu <laughs> niesamowite. A jeszcze tutaj w ogóle są też moby wodne, które oczywiście dostają większy damage od żywiołu naturalnego. Wiadomo. Proszę bardzo, proszę bardzo. Ale damage. Piękne, piękne, po prostu piękne. Dlatego sobie zróbcie tą fabułę zakaz tańca. Z tego tytułu, że Farrah jest po prostu turbo mocną postacią w ratowaniu świata. Zresztą sami widzicie, jakie ona ma możliwości, jaki damage potraficie wbić z odpowiedniej broni, czy to z łuku ksenonowego, czy to z łuku lampowego. No po prostu rzecz niesamowita. Niesamowita rzecz. <laughs> Piękne, po prostu piękne. Tam jest jakiś ciskacz, no to już go nie ma. Idzie tutaj propanek? Nie ma propanka. No pięknie, po prostu pięknie. Tylko wiadomo, też trzeba trafiać. Wiadomo, o co chodzi. O, serio? Naprawdę? <laughs> I to tyle, jeżeli chodzi o ten film. Tak się prezentuje Farrah o kamiennym sercu w ratowaniu świata. Turbo mocna postać, więc zróbcie tą fabułę. A za dzisiejszą uwagę bardzo wam dziękuję. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i widzimy się w kolejnych filmach bądź na streamach. Także trzymajcie się i do następnego. Bye!